Zakończył się wczoraj polski LAN Birch Cup, który odbył się w Gdańsku w Kinguin Lounge. Podsumujmy go, co poszło dobrze, co poszło źle i jak wypadły polskie zespoły, które rozgrywały swoje mecze. Na początek ogólna ocena. Uważam, że w skali od jednego do dziesięciu należy dać szóstkę z małym minusem. Zakładałem, że będzie dużo gorzej. Chyba najbardziej ratuje tutaj ogólną ocenę ostatni dzień oraz osobista satysfakcja z turnieju. Podobały mi się po prostu mecze, które tam oglądałem. Byłem z nich w miarę usatysfakcjonowany i może to również przez to, że ogólnie całkiem dobrze poszło polskim drużynom, a jedna nawet znalazła się w finale. A teraz przejdźmy do problemów. No i pierwsze, co wystąpiło na samym turnieju oraz pierwsze, co należy powiedzieć, opóźnienia. Opóźnienia były gigantyczne. Turniej nie rozpoczął się o czasie, pierwsze mecze wystartowały z około godzinnym opóźnieniem, ale to nie było nawet najgorsze. To, co wydarzyło się w meczu Wildcard versus Mouse N X T, to chyba przejdzie do legendy, do historii Counter-Strike'a dwa. Mecz rozpoczął się o godzinie dziewiątej czterdzieści pięć według H L T V, a zakończył się koło godziny trzynastej. No i pomyślicie sobie, ej, to nie tak źle, w miarę dobry czas na rozgrywki B O trzy. Ale nie, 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 to było B O jeden. Nawet zawodnik z Wildcard, Fizzy, postanowił to skomentować na Xie, a jego odejście od komputera po wygranym meczu zostało nagrane przez H L T V, no i był lekko zdenerwowany. Wsłuchajcie się w to, co on mówi. Poza samymi opóźnieniami, to co przede wszystkim rzucało się w oczy, to crashe komputerów. To ile razy potrafiło kogoś wyrzucić podczas meczu, to była masakra. Nieraz jeden zawodnik miał crasha kilka razy w ciągu jednej mapy, co potrafi być bardzo frustrujące i wpływa znacząco na performance samego zawodnika, jak i całego zespołu. Ponieważ zawodnicy się rozpraszają, zaczynają rozmawiać, wiadomo jak to jest, nie jesteśmy skupieni na jednym zadaniu. Sama organizacja turnieju wypadła również bardzo blado, rozumiem, był to pierwszy taki event, jednakże przy organizacji jakiegokolwiek lana powinno się wziąć pod uwagę na to, co może się wydarzyć, a przede wszystkim wziąć poprawkę na rzeczy niespodziewane i złośliwość rzeczy martwych. Rozumiem to, że chcieli, żeby wszystkie mecze były rozegrane na lanie, co da drużynom punkty V R S, ale zebranie dwudziestu czterech drużyn w jednym miejscu i rozgrywanie tylu spotkań naraz musiało skończyć się tak, jak się skończyło, czyli nie za dobrze. Co takiego więc nie wypaliło organizacyjnie? Oto krótka lista, żeby nie wymieniać i nie tracić nie wiadomo ile czasu. Problemy z komputerami, problemy z monitorami. Zawodnicy musieli grać nawet na sześćdziesięciu hercach, co w dzisiejszych czasach no, jest bardzo odbiegające od standardu. Problemy z kamerami na zawodników. Kamery były źle ustawione, w nieodpowiednich miejscach, często nie było widać nawet całego zespołu. Można było to zrobić dużo lepiej, gdyby chociaż jedna osoba odpowiedzialna była za te kamery. I po tym jak zawodnicy podłączą się do komputerów, żeby przyszła i je ustawiła, i sprawdziła, czy fokus czy autofokus działa poprawnie. Mecze rozgrywane w systemie B O jeden jest to ogromny problem. Tylko mecze o odpadnięcie oraz mecze w playoffach rozgrywane były w systemie B O trzy. Daje to pewne pole do zaskoczenia, jednakże wiadomo, jak to jest przy B O jeden. Nawet Vitality, będąc w gazie, potrafiło przegrać na Legacy na Majorze. Po prostu nie mają drużyny miejsca na pomyłkę w takim systemie. Dwie drużyny opuściły turniej na rzecz E S L Pro League i oddały walkowerem swoje mecze. Problemy z polskim komentarzem. Community casterzy mogli tylko komentować mecze, które nie były na oficjalnym streamie u Cherry'ego, co doprowadzało do różnych problemów. Dodatkowo dochodzi fakt, że w czasie już komentowania spotkań przez różnych casterów dochodziły jakieś informacje, że ten mecz został zakupiony na wyłączność i nie można go komentować. Różne dziwne rzeczy się działy w tym temacie. Uważam, że nie powinno to tak wyglądać, że albo jest tylko jedna oficjalna transmisja i puszczane są tam albo wszystkie mecze, albo community casterzy mają dowolność i mogą komentować sobie co chcą. Nie powinno to mieć miejsca tak jak tutaj, ponieważ doprowadza to do wielu problemów, które wraz z rozwojem turnieju narastają, a z takimi opóźnieniami, jakie tutaj występowały, no jest to bardzo trudne, żeby organizacyjnie spiąć to, zwłaszcza że organizatorzy turnieju nie zawsze uzupełniali tabelę, co będą komentowali. Dodatkowo nie raz i nie dwa community casterzy po prostu zgadywali, gdzie dane drużyny się będą podłączały. Nie wiadomo było, na jakich stanowiskach będą grali i nie wiadomo było, na jakim serwerze będą grali. Zrozumiałe jest, że w przypadku takich problemów zawodnicy mogli narzekać na samego LANa i jego organizację oraz sama jakość ich gry mogła być na nieco innym poziomie. Skomentował to chociażby Vince, czyli obecny trener zespołu Wildcard. Co do drużyn, które opuściły Birch Cupa na rzecz E S L Pro Ligi, są to Gentlemates, wcześniej znani jako Iberian Soul, którzy pojechali na E P L-a w zastępstwie za Lynn Vision, który według H L T V nie jest w stanie wystawić pełnego składu na ten turniej, oraz E N S, które pojechało na E P L-a w zastępstwie za Virtus Pro, które nie mogło zjawić się na turnieju, ponieważ, jak ogłosiła sama organizacja, trzem graczom nie udało się przekroczyć granicy szwedzkiej i z tego co zrozumiałem, chodziło o jakieś dokumenty zdrowotne. A teraz przejdźmy do samych rozgrywek na lanie. Na lana przyjechało siedem polskich ekip, pięć z nich to raczej dobrze znane zespoły: Venom, ex-Inner Circle, Phantom Esports, E S C, Betclic Apogee oraz dwa zespoły Mix, Atomic oraz Capybara. Niestety, oba zespoły miksowe odpadły już podczas pierwszego dnia w trakcie trwania Stage jeden. Zacznijmy od największej niespodzianki turnieju, którą według mnie jest Phantom Esports. Zespół przyjechał naprawdę bardzo dobrze przygotowany, chłopaki pokazali klasę, najpierw wygrana na E S C, gdzie grali na Nuke'u, a ta mapa jest jedną z najlepszych map E S C, Widać było przygotowanie nie tylko pod samą drużynę E S C, ale ogólnie pod turniej, bo chwilę później wygrali również na Wildcard, pokonując ich trzynaście siedem. Dzięki dwóm szybkim zwycięstwom przeszli od razu do Stage dwa. Kolejne pozytywne zaskoczenie, ex-Inner Circle. Zaskoczyli i to mocno. Spodziewałem się, że po tym jak organizacja ich wyrzuciła i wzięła roster T N L, to chłopaki będą chcieli coś pokazać i udowodnić, no i chyba im się udało. Szybka wygrana na Tricked trzynaście cztery na Nuke'u, następnie pokonali Nemesis trzynaście pięć na mapie D-Train i awans do Stage dwa. No i teraz zespoły z większymi problemami. Jak już wiecie, E S C przegrało pierwszy mecz na Phantom, ale kolejne dwa mecze padły ich łupem. Wygrana dwa zero na Mouse N X T, a następnie wygrana dwa jeden na zespół Nemesis. Z problemami również zaczęło Betclic. Najpierw przegrana jedenaście trzynaście na Nemesis, ale później lekka forma zwyżkowa i wygrana dwa zero na Trick oraz dwa zero na Wildcard. Od Stage dwa rozpoczynali swoją przygodę zawodnicy Venom, którzy wypadli dosyć blado. Najpierw przegrana trzynaście cztery na zespół Partizan, potem mały uśmiech od losu. Darmowa wygrana na zespół Gentlemates, którzy opuścili turniej, by następnie przegrać dwa jeden z Monte. W Stage dwa odpadła również ekipa Betclic, porażka z nine trzynaście dziesięć na Nuke'u, a potem przegrana na zespół pięćset dwa zero. Zespół pięćset niestety wykosił z turnieju jeszcze jeden polski zespół, czyli E S C, którzy zaczęli zmagania w Stage dwa dosyć dobrze, wygrana na F U T trzynaście osiem na Anciencie, aby później przegrać po dogrywkach na Mirage'u szesnaście czternaście z drużyną Johnny Spitz. W dolnej drabince spotkali się właśnie z pięćset, którzy można powiedzieć zniszczyli E S C. Szybkie dwa zero, a druga mapa wygrana trzynaście zero na rzecz pięćset. Rzadko coś takiego widzimy. Poza nimi z turniejem dosyć szybko pożegnali się zawodnicy Phantom Esports. Przegrana trzynaście osiem na Fnatic na D-Train, a w dolnej drabince spotkanie z Big i szybkie dwa zero dla Niemców. Jedynym w pełni polskim zespołem, który dostał się do fazy playoff, to oczywiście zespół ex-Inner Circle. Najpierw pokonali Gentlemates na Nuke'u trzynaście osiem, aby następnie zaliczyć małe potknięcie, przegrana z zespołem Partizan trzynaście dziesięć. W dolnej drabince spotkali się z Big, gdzie pomścili Phantom Esports. Wygrana dwa zero i awans do playoffu. I jak widzicie na ekranie, była szansa na więcej polskich zespołów w playoffach, ale niestety nie udało się. Pozostałe zespoły, które awansowały do fazy playoff, to Fnatic, Monte, Partizan nine oraz Liquid z Siuchem i Ultimatem w składzie. Gdyby Elige przyznał się do polskich korzeni, to nawet graliby polską flagą. Jak rozstrzygnęły się mecze w playoffach, widzicie teraz na ekranie. Skupię się na ex-Inner Circle, bo tylko oni tak naprawdę byli polskimi reprezentantami. Chłopaki najpierw pokonali dwa jeden Fnatic, później zemsta na Partizan ze Stage dwa i szybkie dwa zero, a w finale spotkali się z zespołem nine. Spotkania, szczerze mówiąc, trochę sobie sami przegrali. Na pierwszej mapie wygrywali osiem cztery po pierwszej połowie w C T, aby po Terro zdobyć tylko jedną rundę i comeback drużyny Nine. Niestety nie udało się wygrać, jednakże moje oczekiwania zostały spełnione, jeśli chodzi o ex-Inner Circle. Szkoda, że nie udało się League wejść do finału, bo mogło to by być ciekawe widowisko. Jeśli chodzi o pozostałe polskie drużyny, Venom zagrało bardzo słaby turniej. Zagrali dwa mecze, oba przegrane, jedynie darmowy win na Gentlemates. Phantom Esports super występ. Szkoda tego stage'a drugiego, a przede wszystkim tego traina na Fnatic. Może gdyby to była inna mapa, to by wyszło inaczej, ale ogólnie występ na bardzo duży plus. Betclic Apogee, nie wiedziałem, czego po nich się spodziewać po sprzedaży Hypexa oraz Jacoba, jednakże myślę, że jak na taki trochę mix zagrali całkiem ok. No i udało mi się wyjść ze Stage jeden. E S C również myślę, że na plus. Ten ostatni mecz na pięćset tutaj trochę się wylało, ale poza tym pozostałe mecze bardzo na plus. Zwłaszcza cieszy wygrana na zespół Foot za tego mema po pierwszej porażce na Phantom. Widzicie go właśnie na ekranie. I tym lanem zespół E S C pokazał, że trzeba się z nimi liczyć, a oszczerstwa kierowane w ich kierunku raczej nie mają miejsca. Przynajmniej ja sam nie wierzyłem i nie wierzę i raczej nie uwierzyłbym, że E S C mogłoby oszukiwać. Jeśli obejrzałeś do końca, zostaw like i napisz w komentarzu, czy według Ciebie ex-Inner Circle znajdzie kolejną organizację, pod którą będą mogli grać. Pozdro!